Cześć, z tej strony Szakal. Właśnie wpakowałem się do auta i za chwilę ruszam ładować się, będę jechał do Anglii. Przy okazji pokażę Wam, jak aktualnie wygląda sytuacja na drogach Europy. Także zapraszam na CplusE i jedziemy z tematem. Już na wstępie jest pewna różnica, którą zauważyłem jeszcze będąc na firmie. Chodzi mi konkretnie o to, że dostałem trzy pary rękawiczek jednorazowych, trzy jednorazowe maseczki oraz żel do dezynfekcji dłoni. Są to podstawowe środki ostrożności, bezpieczeństwa, które powinniście także zabierać w trasę. Właśnie wjechałem na firmę, skąd mam zabierać ładunek do Anglii. Jak widać, środki ostrożności są podwyższone. Nie wystarczają same buty z blachą, kask, kamizelka to jest standard, ale maseczka, okulary i długie spodnie. Tak to teraz wygląda. Oh. Jestem już po załadunku, mam papierki. Powiem Wam coś ciekawego. Ja wiem, że ta maseczka pomaga, ale strasznie w niej człowiek szybko się męczy. Utrudnia oddychanie. Jeszcze tu na hali było gorąco. Maseczka ściśle przylega do twarzy. Nie jest to wygodne. Ja wiem, że w piątek wieczorem ruch na autostradzie jest zazwyczaj niewielki, ale jednak dużo międzynarodowych kierowców wtedy właśnie wraca do domu. I dzisiaj ruch na autostradzie jest naprawdę zaskakująco znikomy. Także jednak coś się zmieniło. I jednak ludzie faktycznie woleli pozostać w domach. Nie chcą się narażać. Pokażę Wam dalej, jak to wygląda. Na razie to jest Polska. Zobaczymy, dojadę gdzieś przed granicę, wyśpię się i spróbujemy rano przekroczyć granicę. Pokażę Wam, jak wygląda przejście graniczne w Olszynie. Czy są korki, czy są kontrole. Zobaczymy też jutro, czyli w sobotę, jak wygląda w Niemczech ruch. Przejedziemy przez Ring Berlina. Później polecę sobie dwójką w stronę trzydziestki na Osnabrück i na Holandię, na przejście graniczne w Oldenzaal. Na dziś to już tyle. Lecę tylko do granicy, idę spać.
Właśnie rozpocząłem drugi dzień podróży do Anglii i zbliżam się do przejścia granicznego do, w miejscowości Olszyna, do wjazdu do Niemiec. Pokażę Wam, jak to wygląda. Punkt kontrolny jest rozłożony. Widzę, dwie osobówki w tym momencie są kontrolowane. Przejazd przez granicę jest zblokowany, stoi radiowóz na sygnałach i trzeba obowiązkowo przejechać przez parking. Jednak dwa samochody osobowe właśnie tam wjeżdżają, więcej tutaj żadnego ruchu nie widzę. Także sami widzicie, żadnego korka na granicy nie ma, sytuacja powoli wraca do normy. Jedziemy! Witam. Dziś mam trzeci dzień mojej podróży do Anglii. Jest niedziela, godziny około południowe. E, za chwilę opowiem Wam, jak jechało się przez Niemcy, przez Holandię, a w chwili obecnej jestem właśnie na, w Antwerpii, na początku Belgii. Przed chwilą ściągnęła mnie policja do kontroli, bo naprawdę mało jakoś ciężarówek dzisiaj jedzie, tylko trzeba też wziąć pod uwagę fakt, że jest niedziela, no i nie każdy w niedzielę chce pracować. Ściągnęli mnie do kontroli, e, chcieli przede wszystkim zobaczyć dokumenty, zapytać, co wiozę. E, oczywiście chcieli zajrzeć na naczepę, a oprócz tego, żeby nie było za prosto, musiałem otworzyć dwa boki, żeby sobie to dokładnie obejrzeli. E, interesowało ich, gdzie jadę. E, powiedziałem, że do Anglii, sprawdzili w dokumentach. E, byli bardzo zaskoczeni, pytali, czy się nie boję, czy mam maseczkę. E, <laughs> byli po prostu ciekawi. Oczywiście obyło się bez mandatu, ponieważ wszystko w porządku, dokumenty się zgadzają, towar jest dobrze zabezpieczony. Także puścili mnie, mogę sobie już jechać dalej. Natomiast jeżeli chodzi o te Niemcy, które przeleciałem wczoraj wieczorem i Holandię, no faktycznie ruch, ruch jest mniejszy, dużo, dużo mniej widać pojazdów osobowych. Ciężarówki jeszcze jadą, chociaż też trzeba wziąć pod uwagę ten fakt, że jest weekend i jest ich troszkę mniej, ale jednak jadą. A osobówek jest naprawdę niewiele, jakoś spokojniej na drogach. Żadnego korka, Hanower bez korka, rzadko się to zdarza. Dobra, jadę dalej. Dobra, a teraz, żeby nie być gołosłownym, pokażę Wam przy okazji wracania na ring, jak wygląda Antwerpia. Mamy niedzielę, godziny południowe. Pogoda jest bardzo przyjemna, jest dwanaście stopni na plusie, lekki wiaterek. Jak sami widzicie, ludzie łażą, spacerują. Ale co ciekawe, Antwerpia, którą ja osobiście uważam jako jedno z najbardziej zakorkowanych miast Europy, dziś na ringu Antwerpii naprawdę ruch jest niewielki.
Dobra, teraz wjeżdżam już na ring. Fajny jest widoczek z góry, więc sami zobaczcie. Zwykle w godzinach południowych wszystkie pasy tutaj stoją, jest to ciężko przejechać. A dziś jest naprawdę ogromny spokój. To, że dzisiaj mamy na drodze mało samochodów osobowych, jeszcze jestem w stanie zrozumieć. No bo wiadomo, co się teraz na świecie dzieje. Ludzie, jeżeli nie muszą, to z domów raczej starają się nie wychodzić, powiedzmy. E, I ruch przez to jest mniejszy. Ale powiedzcie mi, gdzie są ciężarówki? Czymś jeszcze chciałem się z wami podzielić. Podzielę się swoimi osobistymi odczuciami. Powiem wam tak. Droga jest pusta, ruch jest praktycznie znikomy, wiatr mam w plecy, więc jadę z wiatrem. Pogoda jest piękna, świeci słoneczko, jest cieplutko. To jest jazda. Można się poczuć jak prawdziwy king of the road. Jestem na końcu Belgii, do portu zostało mi jakieś sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć kilometrów. E, tankuję sobie teraz przed przeprawą na Anglię kotły do pełna i mała uwaga do Was. Korzystając z dystrybutorów, tankując auto, ubierzcie rękawiczki jednorazowe. Naprawdę te dystrybutory dotyka codziennie bardzo wiele osób, tak samo jak automatu płatniczego i wątpię, aby ktokolwiek kiedykolwiek to odkażał, także po to są te rękawiczki, żeby z nich korzystać. Do portu w Calais pozostało mi pięćdziesiąt pięć kilometrów. Myślałem, że im bliżej portu będę, tym więcej ciężarówek będę widział z naprzeciwka, jednak myliłem się. A teraz właśnie przekraczam granicę, wjeżdżam do Francji. Zobaczymy, czy tutaj są jakieś kontrole, czy jak to się odbywa, czy jest jakiś punkcik rozstawiony. Nie no, jak widzicie, żadnego punktu nie ma. Granica otwarta, przelatuje się bez zatrzymania. A jednak miałem rację, że im bliżej portu, tym, tym więcej ciężarówek się pojawi. Coś jedzie, jakiś statek musiał do, dopłynąć do portu. I teraz wszyscy razem lecą na wschód. Tu Wam mogę jeszcze pokazać coś ciekawego. Widzicie wielki biały znak informujący o tym, że za chwilę będzie fotoradar. Jest tutaj ograniczenie do siedemdziesięciu na godzinę dla pojazdów powyżej trzech i pół tony. E, tutaj za tym znakiem siedemdziesiąt po lewej stronie jest ten fotoradar.
Ale jest owinięty.
Trzymaj się lewej strony.
Jest on owinięty czarną folią, coś tam pobazgrane sprayem. To od czasów protestów żółtych kamizelek. Wiele fotoradarów we Francji tak teraz wygląda. Wjeżdżam właśnie do portu w Calais i zaraz zobaczymy, czy są kolejki, jak wygląda sytuacja z promami, czy są opóźnienia, czy nie ma. Zaraz wszystko będę wiedział, ale nie spodziewam się, żeby było tu za wiele aut, skoro na autostradzie ruch jest znikomy. Bufor puściutki, nie ma nikogo, ale służby stoją z pieskami w gotowości, więc pewnie standardowo będzie procedurka obwąchania naczepy. No i możemy jechać dalej. Z tego, co ostatnio wyczytałem, to podobno promy ładują tylko do połowy. Wpuszczają tylko połowę z tych aut, które mogliby na promie pomieścić, bo, bo też to są takie procedury bezpieczeństwa, że im mniej osób na promie, tym mniejsze ryzyko zarażenia się czymś. No ale w dzisiejszej sytuacji nie robi mi to żadnej różnicy, bo w porcie pusto. Szlabanik nie trzyma, więc przygotuję papiery. Tak, waga numer jeden, standardowo. No to jedziemy się ważyć. No powiem Wam, że jeszcze nigdy do portu nie wjechałem, żeby było aż, aż tak pusto. Przed okienkami biletowymi na armatora, którym ja chcę się przeprawić do Anglii, nie ma nikogo. Zobaczymy, czy są jakieś nowe procedury bezpieczeństwa przy okienkach biletowych. Ostatnio jak wracałem z Anglii, to bilet dostałem już od pani w rękawiczkach jednorazowych. No i mała niespodzianka jest, bilecik dostałem na godzinę dwudziestą piętnaście. Chwilkę tu sobie spędzę, ale z racji tego, że pani dotykała tych dokumentów, ja też ich dotykałem, to Dobrze byłoby odkazić ręce. Angielską odprawę też już przeszedłem, więc teraz kieruję się na linię numer dwieście trzynaście i sobie tam będę spokojnie czekał na prom. Dobra, teraz pozostało mi tylko kupić winietkę sobie na Anglię i czekać. Jestem właśnie w Anglii na rozładunku. Otwarłem dwa boki. Znam już tą firmę, wiem, że tutaj kamizelka, buty, kask jest obowiązkowa. Ale oprócz tego ubrałem też maseczkę, jak widać, i rękawiczki jednorazowe. I powiem Wam, że strasznie wszyscy Anglicy się na mnie patrzą. Pytają, pytali mnie, czy w Polsce panuje wielka panika. Stwierdzili, że w Anglii jeszcze paniki nie ma. Dla, dla nich największym problemem jest to, że od jutra mają zamkniętego Maka, jeżeli wiecie, o jakiej restauracji mówię. Ech. Ogólnie wszyscy się na mnie patrzą, spoglądają, ale ja jednak wolę zachować środki ostrożności. Powiem Wam też, że wczoraj jak przeprawiałem się na promie, prawie wszyscy kierowcy, którzy wychodzili z ciężarówek, na, którzy szli na pokład, byli w maseczkach i w rękawiczkach, także kierowcy wzięli to jednak do siebie, e, zachowują środki bezpieczeństwa. Ale powiem Wam też, co mi się nie podobało w przeprawie promowej. Mianowicie to, że są zamknięte prysznice, nie mamy wstępu pod prysznic. Tyle, tyle mówi się, prosi się kierowców o zachowywanie jak najwyższego poziomu higieny, a zamyka się im prysznice. No to coś jest chyba nie tak, nie sądzicie? Piąty dzień mojej trasy. W zasadzie to drugi dzień postoju, bo w trzy dni przecież dojechałem do Anglii w poniedziałek o godzinie pierwszej w nocy czasu brytyjskiego byłem już pod firmą. Wykręciłem paręnaście godzin pauzy, rozładowałem się o tutaj i stoję, czekam dalej. No, siłą rzeczy wykręciłem już pauzę dwadzieścia cztery. Na szczęście mój spedytor znalazł dla mnie jakiś ładunek powrotny do Polski, bezpośrednio do Polski. To nic, że dwa miejsca rozładunku. Najbardziej istotne jest to, że do Polski, więc, więc wreszcie będę wracał. Takiego przestoju, takiego braku ładunków nie było nigdy. Nie jest to fajne. Przyszedł do mnie dzisiaj w dzień Polak, który stoi gdzieś tutaj na strefie przemysłowej. Uchyliłem tylko szybę. Nie chciałem naprawdę nawet podawać mu ręki. Wiadomo jak jest, im mniej kontaktów międzyludzkich, tym bezpieczniej. Opowiedział mi, że stoi tu od piątku. Pięć dni już tu stoi i nie ma dla niego ładunku powrotnego.
Więc naprawdę jest niefajnie. Regulacje, które wczoraj wieczorem podał rząd brytyjski, dzisiaj weszły w życie i duża część firm niestety stanęła, ludzie pozostawali w domach. Wczorajszą noc tutaj spędziłem na tej strefie przemysłowej, było kilka ciężarówek, nie wiem, cztery czy pięć ze mną łącznie. A dziś od rana zjechała się naprawdę, cała strefa jest zastawiona ciężarówkami. I te ciężarówki są puste, są to głównie brytyjskie ciężarówki. Pozostawiali je kierowcy, pojechali do domów. A tak właśnie prezentuje się natężenie ruchu drogowego na jednej z najbardziej popularnych w Wielkiej Brytanii autostrad łączących północ z południem, czyli na M jeden. Nie jest, nie jest jakoś specjalnie mały, ale jest dużo mniejszy niż, niż zazwyczaj to bywało tutaj. Jeszcze zauważyłem, że wszystkie auta jeżdżą na brytyjskich rejestracjach. Tylko, tylko jedno auto widziałem na rejestracjach rumuńskich, więc była to międzynarodówka, tak to raczej jest transport lokalny. Angielskie miasteczko Sheffield. Ruch jest zdecydowanie mniejszy. Głównie tutaj widzę transport jedzie, osób prywatnych widać mało. Jestem już na miejscu załadunku. Jak widać, e, środki ostrożności są też maksymalnie podwyższone. Oczywiście musiałem uzupełnić e, krótką ankietę odnośnie koronawirusa i kontaktu z osobami, czy, czy taki miałem. E, kazano mi czekać w kabinie, ktoś, ktoś po mnie tutaj przyjdzie i mnie ustawi. Dobra, więc aktualizacja yy, załadunku. Co powiem Wam, co się dzieje i jak sprawa wygląda. Ech, pracownicy tutaj magazynu, a zresztą widać ich tam, ogólnie to tam siedzą cały czas, powiedzieli mi, że y, mają dzisiaj lazy day, czyli ogólnie leniwy dzień, nie chce się im i że nie wiedzą, kiedy mnie załadują. Oprócz mnie wjechało tutaj jeszcze y, trzy inne zestawy na brytyjskich blachach. Y, jeden z Brytyjczyków troszkę pokrzyczał, podenerwował się, jak dowiedział się, że też ma czekać. Przyszedł zapytać mnie, o której przyjechałem, ile już stoję. Powiedziałem, że stoję już trzy godzinki, ale y, z tego, co mnie informowali, no to jeszcze pięć, yy, tak, dobrze mówię? E, nie, jeszcze, jeszcze trzy godzinki muszę stać. E, troszkę pokrzyczał i pojechał sobie stąd bez ładunku. No także zostałem tylko ja i dwóch Brytyjczyków.
Jestem już po załadunku. A chwilkę temu już z firmy wyjechałem, ale jak obiecali, że mnie załadują po południu, tak słowa dotrzymali i ogólnie cały dzień spędziłem tam na firmie. Najważniejsze, że załadowałem i teraz jadę w tą najlepszą stronę, czyli w stronę domu. A tak szczegółowo mówiąc, to jestem na drodze A jeden M. Natężenie ruchu, jak sami możecie zobaczyć, jest bardzo niewielkie, jak na taką godzinę i taką drogę. I to, co mówiłem przedtem, że większość tych ciężarówek, które, które jeżdżą, no zaryzykowałbym nawet stwierdzenie, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent to ruch tutaj brytyjski, krajowy, transport lokalny, ciężarówki na angielskich blachach. Załadunek chwilkę potrwał, ale najważniejsze, że udało się załadować. Jeszcze wyjątkowo pozwolili mi otworzyć tylko jedną stronę naczepy, powrzucali palety z jednej strony, nie musiałem rozbierać dwóch boków. Ale jako ciekawostkę powiem Wam, że towar, który mi załadowali, który aktualnie wiozę, przez cały dzień leżał na paletach obok tego miejsca, w którym stałem. Nie wiedziałem o tym, nikt mi tego nie powiedział. Rano mówili, że towar jest jeszcze niegotowy, że dopiero po południu, że nie mają czasu. No nieważne, jak był lazy day, to był lazy day. Tak musiało być. Jeżeli kogoś z Was zastanawia, czy w Londynie na obwodnicy w środku tygodnia o godzinie dwudziestej drugiej są korki, to już służę pomocą i odpowiadam, absolutnie nie ma. Natężenie ruchu jest bardzo niewielkie. Zaraz zobaczymy jeszcze przed, przed tunelem Dartford Crossing, czyli, czyli przeprawa w drugą stronę, jak wygląda, czy tam jest zakorkowane. No, już widzę. Pięć, pięć e, pojazdów, w tym dwie osobówki i trzy ciężarówki jestem w stanie wypatrzyć przed tunelem, więc żadnych utrudnień nie ma. Ruch jest znikomy. Oczywiście poza tym, że już za kawałeczek dalej M dwadzieścia pięć jest zamknięte. W porcie w Dover jest puściutko. Pan, który dawał mi bilecik, nie miał nawet rękawiczek, nie ma pleksy, nie ma maseczki. Oczywiście po odbiorze od niego biletu i swoich dokumentów ręce zdezynfekowałem.
No jak sami widzicie, szczęśliwie udało się szybko przeprawić. E, kierowcy, którzy pisali na forum, że teraz jedzenie na promie dają w kartonie na wynos, mieli rację. Prysznice dalej zamknięte. Ale nie szukajmy już dziury w całym. Najważniejsze, że już na kontynencie, z każdą chwilą bliżej domu. E, niestety na dzisiaj to już by było tyle, już niewiele mi czasu pracy zostało. Także pasuje coś szukać. Spróbuję, spróbuję na Dunkierce płatny parking. E, jak nie, no to gdzieś na początku Belgii będę szukał miejsca na nocleg. I nadchodzi tak długo wyczekiwany przeze mnie moment, czyli wjeżdżam wreszcie do kraju. Jak widać, jakieś ciężarówki z naprzeciwka jadą. Powiem wam, że ruch cały czas jest mały, ale stabilny. Głównie ciężarówki, osobówek na drogach ani w Belgii, ani w Holandii, ani w Niemczech za wiele nie ma. Raczej to są ciężarówki w takich stu do dwustu metrowych odstępach, ciężarówka za ciężarówką. W sumie fajnie to wygląda na trzypasmowej autostradzie A dwa, na przykład w Niemczech. Zdaje się, jakby pozostałe dwa pasy były niepotrzebne, ale dobra. Polska i jeden kilometr. Zobaczymy, czy dalej są kontrole, czy sprawdzają temperaturę, czy ciężarówki są zatrzymywane, czy przejeżdżają, przelatują po prostu. Wczoraj podobno rząd polski przedłużył, przedłużył okres, okres kontroli granicznych o kolejne dziesięć dni. Zwężka jest taka sama, jak była tydzień temu, kiedy wyjeżdżałem. Przymusowy przejazd przez parking, no w porządku. I co widzimy tutaj? Policja na sygnale, ale nikt nas trzymał nie będzie, przelatujemy sobie bez zatrzymania. No i dobra, taką blokadę granicy to ja rozumiem. Jeżeli ciekawi Was natężenie ruchu na polskiej autostradzie A cztery w okolicach Opola w piątkowy wieczór, czyli czas powrotów kierowców zawodowych na pauzę weekendową do domu, to prezentuje się to tak.
Jest poniedziałek rano, godzina ósma czterdzieści. Z powrotem jestem na autostradzie A cztery. Jak widać za oknem, na Podkarpaciu troszkę zaskoczył nas dzisiaj śnieg i jakiś tam niewielki, ale jednak mróz. Mam nadzieję, że to wyjdzie nam na dobre. Czas na podsumowanie tej trasy oraz całej tej sytuacji, która teraz panuje w Europie w związku z epidemią, pandemią koronawirusa. Moje uczucia, delikatnie mówiąc, są mieszane, ponieważ z jednej strony drogi są puste, naprawdę jedzie się fajnie. E, wszystkie kraje, jakie przejechałem, naprawdę drogi były puste. Jedynym małym wyjątkiem była Holandia, gdzie panował, powiedzmy, przeciętny ruch, a może troszkę nawet poniżej przeciętnego. Bo w innych krajach drogi są, no spójrzcie za okno. Nic nie jedzie z naprzeciwka, nic przede mną, nic za mną. Jadę tędy sam. Ale w związku z pandemią coraz więcej firm zaczyna mieć przestoje, zaczyna wysyłać pracowników na urlopy. A co za tym idzie? I my stoimy, ponieważ nie ma nas kto załadować, nie ma kto rozładować. To, że my jeździmy, to nie znaczy, że uratujemy Europę, bo na pusto jeździć nie będziemy, to nie ma sensu. Dodatkowo, co mnie jeszcze zbulwersowało, chodzi o to, że wymaga się od nas podwyższonego poziomu higieny, a zamyka się nam toalety przy trasie. Niby ratujemy świat, niby yy, społeczeństwo nam przyklaskuje, poprzypinaliby nam peleryny najchętniej, a z drugiej strony traktują nas jak trędowatych, bo my jesteśmy kierowcami, nie wiadomo skąd przyjechaliśmy, gdzie byliśmy, jaką zarazę przywieźliśmy. Jeszcze powiem Wam, że weekend spędziłem w domu, zostawiłem zestaw na bazie, bo, bo było po drodze, a że mieszkam niedaleko od bazy, zjechałem sobie gdzieś w sobotę koło trzeciej nad ranem do domu. Czekała tam na mnie żona i trójka dzieci, ale musiałem walczyć sam ze sobą i trzymać od nich daleki dystans. Ciężko jest małemu dziecku wytłumaczyć, że tata go nie przytuli, że tata wrócił, ale będzie spał w innym pokoju i nie, że nie wolno do niego wchodzić. To jest bardzo ciężka sytuacja. Tyle dni przebywamy w kabinach, w różnych krajach, siedzimy sami, a wracając do domu nie możemy spotkać się z rodziną, bo to dla ich bezpieczeństwa. Wprawdzie y, uważam, iż nie byłem wcale narażony na, na zakażenie się wirusem, ponieważ większość dni spędziłem w tej kabinie i jak widzieliście, nie miałem prawie z nikim kontaktu. Kontakt został ograniczony do minimum i taka pani pracująca w aptece, czy doktor w szpitalu, czy pani przy kasie w spożywczaku ma kontakt dziennie z wieloma osobami. A ja miałem dni, w których nie widziałem się z nikim. Jedynie przez szybkę.
Dziwna jest ta cała sytuacja. Robi się nieciekawie. Co, że my będziemy jeździć, jak nie ma nas to załadować, rozładować? Tak to nie będzie działać. A na koniec tylko jedno pytanie do Was. Myślicie, że długo damy tak radę? Wytrzymujecie? Podzielcie się w komentarzach swoimi przemyśleniami na temat całej tej międzynarodówki w czasach pandemii. Jak to jest u Was? Oczywiście łapka w górę, subik. Do zobaczenia w trasie. Oby w lepszych czasach. Cześć.